Na samym początku duży open space, można powiedzieć, tu w części living roomu. No ale zacznijmy od tej części, która tutaj chyba służy za salon, można to tak powiedzieć, chociaż niesamowicie to płynnie wszystko wygląda. No mamy prosty wypoczynek, 3-4 osobowy z stolikiem kawowym i z atrapą telewizora, która ma być telewizorem, natomiast rzeczywiście tu jest miejsce na telewizor, choć chyba bym go powiesił na tej ścianie. Natomiast rzeczywiście mecze, jak chcemy wieczorem jakiś sport obejrzeć, to jak najbardziej myślę, że nic innego nie ma sensu oglądać w takich właściwościach natury, jakie możemy za chwilę zobaczyć. Ale przejdźmy teraz do kuchni. Ta kuchnia tutaj jest sercem tego pomieszczenia. Tak jak kiedyś się mówiło, że to serce domu, ale tutaj chyba ze względu także na lokalizację to tak wygląda. Mamy wyspę, także ma część roboczą bardzo dużą, także tutaj te sałatki, jak ktoś potrafi, jak pan Okrasa, tak szybko siekać, to może tych sałatek tutaj naprawdę na kilogramy robić. Mamy tutaj czteropalnikową kuchenkę elektryczną, indukcyjną, z wywietrznikiem. Tutaj jest troszkę mniejsza część robocza, taka do szybkiego kontaktu widzę zagospodarowana część ze zlewozmywakiem. Dwa poziomy mebli kuchennych, góra i dół, lodówka, zamrażarka. Tutaj mamy piekarnik. To mniej więcej tyle, jeśli chodzi o tę część tutaj kuchenną.